Podróży dzień trzeci, czyli jest środa. E, morale trochę spadły, bo mnie zaczęło gardło e, boleć e, ze względu chyba na klimatyzację w aucie. No ale e, nie przejmujemy się, e, będzie dobrze, wszystko się zaraz wygoi. A teraz e, bardzo miła pani pozwoliła się, znaczy pozwoliła, pozwoliła mi się, ona mnie podwozi. Podwozi mnie e, do miasta, ponieważ niestety Willa Kokkola jest przepiękna, a jest przy rezerwacie ptaków, natomiast no, jest położona troszkę daleko od e, wszelkiej drogi, więc jakbym miała iść pieszo, to by było tak mniej więcej sześć i pół kilometra z moim plecakiem, huh, pewnie cały dzień. No dobra, trzymajcie kciuki. E, zobaczymy, e, czy do Oulu, bo dzisiaj jest kierunek Oulu, będzie e, tak samo dobrze się łapało stopa jak dotychczas. Miłego dnia, kochani. Buziaki. Jest dziewiąta dwadzieścia jeden, e, właśnie e, wysadzili mnie przy przystanku autobusowym. E, zobaczymy, czy to będzie dobre miejsce. E, w razie czego jest stacja benzynowa niedaleko, więc mogę przejść. Super, bo te sześć kilometrów to naprawdę e, bym szła godziny. No to co, dziewiąta dwadzieścia jeden? Zaczynamy. Jest dziewiąta czterdzieści jeden, e, czyli poniżej dwudziestu minut udało mi się złapać tutaj pana do e, Kempele, czyli troszeczkę przed Oulu. No ale to już pójdzie i tak z góreczki. Jest jedenasta czterdzieści dziewięć, ja jestem dwadzieścia cztery kilometry przed Oulu, e, więc jest w ogóle super czas. E, tutaj jesteśmy na przystanku autobusowym. No i łapię dalej. No pięknie, nawet nie czekałam minutki. Od razu się pani zatrzymała. Prosto do Oulu. Jest dwunasta trzydzieści, e, dotarłam do Oulu. E, dwa auta, bardzo sprawnie, bardzo szybko, super e, kierowcy. A teraz e, będę przechwycona przez moich znajomych, e, moich starych znajomych z Couchsurfingu, których poznałam właśnie tutaj w Oulu. No, tylko że jestem e, pałką i jeszcze nie zrealizowałam tych filmów. Who is here? <laughs> Hey, Sana! Lasse, you can wave.
Hi, how are you?
Słuchajcie, jest czas na lunchik, ale jesteśmy w jakimś przepięknym miejscu. Jest tylko dla nas. Lasse tutaj pracuje w jednym z biur. Jest klimacik. Tori Policji, czyli policja porządkująca miasto.
Hej, jestem przy autostradzie na Kemi. Jest to specjalnie nie najlepsze miejsce. Mam tabliczkę do Rovaniemi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale naprawdę już nie miałam pojęcia, gdzie iść i no, to tyle. Chociaż żeby ktoś mi podwiózł kawałek. Potem już pójdzie z górki. A poza tym Oulu jest super. E, bardzo Wam polecam to miejsce. Ja bardzo lubię to miasto. Ludzie też są bardzo mili. E, w ogóle bardzo, bardzo, <laughs> bardzo. Wszystko jest tam bardzo. No. Czekamy. A godzina? Mm, szesnasta czterdzieści siedem. cztery kilometry z miasta na obwodnicę, jakby co. A jeszcze powiem Wam taki case, że chciałam sobie pomóc a, i przed wyjściem jeszcze z Turku z domu e, poprawiłam plecak tak, żeby e, szelki były dobrze dopasowane. No a tylko przesunęłam je no, wyższy, nie na niższy e, poziom, więc zamiast sobie pomóc, tylko sobie utrudniłam. I teraz zmieniłam to i o, czuć różnicę, czuć. Dobra, nie gadam więcej, e, do zobaczenia. Jest szesnasta pięćdziesiąt sześć, ja co prawda, a, tylko mi tutaj chłopak zabiera kawałeczek, ale najlepsze to jest, że się ruszyliśmy z tej, z tego nieszczęsnego zjazdu na autostradzie. E, szesnasta pięćdziesiąt sześć, powiedziałam już? A, i jestem w tirze. Właśnie przyjechaliśmy na e, jakieś wysypisko gruzu. <laughs> Tego jeszcze nie było. E, z tej ciężarówki e, zmieniam się w osobówkę, bo pan jest taki dobry i mnie podwiezie jeszcze dalej. Jest siedemnasta pięćdziesiąt dwa, zobaczcie, jak jeszcze słońce daje. Ja się troszeczkę przypaliłam dzisiaj. E, trzymam kartkę do Rovaniemi, zobaczymy, co wyjdzie. E, jeśli bym miała super jakiegoś pecha i by mnie nikt dalej nie wziął, to dramatu nie ma, bo tutaj stoję w bardzo fajnym miejscu na przystanku autobusowym, a za mną jest Shell, stacja benzynowa dwa cztery H, więc... A kierowcy się uśmiechają. Kurczę! No na razie nie narzekam. Trochę sobie łeb obcięłam, ale co tam? E, no dobra, to czekam i zobaczymy, co dalej będzie. A jestem, nie wiem ile, czterdzieści kilometrów za Oulu? To jest trzydzieści pięć chyba. No ale jakoś tak. E, więc albo przez Kemi, albo omijając Kemi e, prosto do Rovaniemi. Zobaczymy. Jest godzina osiemnasta, mam kierowcę prosto do Rovaniemi. E, no ja nie wiem, co powiedzieć. Szczęście sprzyja. Kochani, jest dwudziesta zero trzy, a, a ja już jestem w Rovaniemi, pod domem moich znajomych. Zaraz ich odwiedzę, przygarniają mnie na noc.
Jeśli ich nie znacie, to zaraz Wam przedstawię, bo to jest super e, polsko-węgierska para blogerów, e, blogerów podróżniczych, więc mam nadzieję, że Wam się spodobają. A jeszcze podsumowując dzisiejszy dzień, to od dziewiątej rano do dwudziestej, no to jest e, jedenaście godzin i czterysta sześć kilometrów i przerwa na lunch w Oulu. E, jestem mega wdzięczna za to, że już tu jestem. Rovaniemi jest moim chyba ulubionym miastem jak do tej pory w Finlandii. Jestem naprawdę przeszczęśliwa, że tu dojechałam. I taka jakaś, nie wiem, czuję spokój w sobie. To jest to miejsce najlepsze. A, i jeszcze Wam powiem, że przesiadłam się z ciężarówki do sportowego B M W. Mega niskiego i mega szybkiego. No ale po Finlandii tak sobie nie pojeździmy szybko. Ze względu na zakazy. Okej, szukam dzwonka.